Którą pompę wybrać do systemu nawodnienia? No kto mi powie, kto? Dobry. Projektowaniem systemów nawodnienia zajmujemy się już kilka lat. W tym filmie pragnę podzielić się kilkoma wskazówkami, które dla niektórych mogą być pomocne w doborze pompy do ich systemów. Klientów nie zdaje sobie sprawy, że temat automatycznego nawodnienia powinien zacząć od sprawdzenia wydajności studni i prawidłowego doboru pompy. Dzięki tej wiedzy można wyliczyć maksymalną ilość zraszaczy na jednej sekcji. Wówczas zamawia się optymalną ilość towaru, elektrozaworów, rur i złączek. Jeśli nie posiadasz jeszcze pompy, to dobrze ją w odpowiedni sposób dobrać. Obejrzyj nasze poradniki wideo i skorzystaj z zamieszczonych tam wskazówek. Zawsze możesz do nas zadzwonić. Doradzimy. Gdy masz już upatrzony model, możesz zdecydować się na samą pompę i podłączyć do sterownika. Wówczas pompa będzie włączać się dopiero, gdy programator załączy nawadnianie. Należy pamiętać, że pompę podłączamy przez specjalny interfejs, co niektórym może sprawić kłopot. Dlatego bardzo ciekawe jest drugie rozwiązanie. Wraz z pompą kupujesz specjalny wyłącznik automatyczny, który samodzielnie będzie włączał i wyłączał pompę w momencie załączania się nawadniania. Poza tym automat posiada funkcję zabezpieczenia pompy przed pracą na sucho oraz możliwość puszczenia niezależnego ujęcia wody i korzystanie z niego przez kran ogrodowy. Taki wyłącznik można zastosować zarówno w pompach ssących, jak i głębinowych. Trzecim rozwiązaniem jest zastosowanie tradycyjnego zestawu hydroforowego o odpowiednio dopasowanej mocy. Jeśli nasuwa Ci się pytanie, a które Ty rozwiązanie byś wybrał? Już odpowiadam. To zależy. Nie da się jednoznacznie wskazać najlepszego rozwiązania, bo jeśli użytkownik ma wywierconą studnię abisyńską o średnicy 4 cm, to jest skazany na podłączenie pompy ssącej. Jeśli zaś ma studnię głębinową o średnicy 110 mm, to jest więcej możliwości, na przykład zainstalowanie pompy głębinowej, czyli może uzyskać większe ciśnienie i wydajność przy mniejszym zużyciu prądu w porównaniu do pompy ssącej. Podsumowując, temat nawadniania zaczynasz od doboru pompy do studni, projekt nawadniania, wysyłasz do mnie plan działki w skali i wszystkie niezbędne informacje dotyczące ogrodu. Warto zdecydować się na naszą firmę, bo projekt wykonujemy za darmo. Po otrzymaniu ode mnie atrakcyjnego kosztorysu zamawiasz towar. Serdecznie zapraszam.